Panuje powszechna opinia, że blockchain to świat pełny anonimowości, że jeśli ktoś ukradnie kryptowaluty, to przepadają one na zawsze. Wbrew pozorom, odzyskanie kryptowalut jest możliwe. Wymaga tylko wiedzy, narzędzi i doświadczenia w obu światach, technologicznym i prawnym. Każda transakcja zostawia sobie po sobie trwały ślad. Pytanie nie brzmi więc, czy da się kogoś namierzyć, ale jak dobrze to zrobimy. Śledztwo w blockchainie zaczyna się zwykle od jednego punktu, adresu portfela albo hasha transakcji. Na tej podstawie można prześledzić cały przepływ środków, krok po kroku, między różnymi walletami, giełdami czy mostami między blockchainami. Używa się do tego specjalnych narzędzi analitycznych, takich jak Chainalysis, T R M Labs, Crystal albo Breadcrumbs. Pozwalają one wizualizować przepływy i grupować adresy, które prawdopodobnie należą do tej samej osoby. Kiedy środki trafiają na giełdę scentralizowaną, to właśnie tam pojawia się szansa na ich odzyskanie. Bo giełdy, mimo że działają globalnie, muszą stosować procedury K Y C, czyli weryfikować tożsamość użytkowników. I tu zaczyna się rola kancelarii prawnych. Połączenie analizy technicznej z instrumentami prawnymi, współpraca z organami ścigania, a czasem też z międzynarodowymi instytucjami. Możemy wtedy wystąpić do giełd z wnioskiem o zamrożenie środków i ujawnienie danych. Oczywiście z zachowaniem odpowiednich podstaw prawnych. Każdy ślad da się odnaleźć, tylko trzeba wiedzieć, gdzie szukać.